Siemano, siemano, witajcie z tej strony Tomcio Cox. Widzowie, dzisiaj dla was nie nagrywam Notrów, ani Eurotrucka, ani innych z podobnych gier. Dzisiaj dla was przychodzę z odcineczkiem, bo dziękuję wam oczywiście za 700 subskrypcji. No i tak jak wam obiecałem, będzie special na 700 jutro na live'ie. Bardzo was serdecznie zapraszam na live'a o godzinie 18. Odbędzie się on z różnych gierek, z miłej, pięknej atmosfery, która się ogólnie dzieje na moim kanale. Pogadamy sobie, porozmawiamy sobie, ja czytam oczywiście czat, więc naprawdę nie stresujcie się niczym. Pisać i jutro będzie można, tak zdradzę, ode mnie coś dostać bardzo ciekawego, więc nie ma żadnego, po prostu nie ma się czego bać. Ten, kto ma Instagrama, ten, kto nie ma, to niech instaluje, bo u mnie na Instagramie, czy tam, gdzie ktoś mnie ma, można ode mnie coś bardzo serdecznie dostać. Jeśli wam się takie specjale podobają, zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole. I jutro na live. Mam nadzieję, że się widzimy. Dzisiaj taki króciutki odcineczek wprowadzający. Oczywiście Instagramy będą w opisie i bardzo was serdecznie na nie zapraszam oraz do wbicia, bo u mnie mega zabawa, miła, przyjemna oraz się świetnie bawimy i mam nadzieję, że jutro was wszystkich widzę na 18 na live'iku. Będziemy się bardzo z notrówem, nie notrówem bawić, maszyna ETS, wszystko mile widziane. I ja się z wami żegnam i pamiętajcie, jutro live o godzinie 18, na którego serdecznie zapraszam. Eluwa i do zobaczenia.